Hejka, tutaj Mombaeh i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj ponownie z Terrarii. Będziemy kontynuować to, co zaczęliśmy oczywiście. Więc myślę, że tak. Pozbędziemy się najpierw tego oto pana i pójdziemy od razu do kopalni. O, tak właśnie kamień. Na początku pozbieramy trochę kamienia. Chciałem nasz domek ładniej troszeczkę zrobić na początku. Myślę, że 70 na pewno nam się przyda. Ale widzę, że tutaj nie ma wystarczająco w tym miejscu. Będę musiała się... Oj. O. O. Głęboko tam już jest trochę. Nie wiem, czy to dobry pomysł też tam chodzi na sam początek, jak nie mam wystarczająco dużo liny. A pochodnie się przydadzą. I wyszliśmy. Więc domyślam się, że na początku będzie lepiej jednak świat poeksplorować. Sam początek też trochę żelaza będę musiała pozbierać na kowadło, by lepsze sobie pancerze, jak i broń zrobić. Przecież ten też się dzisiaj... O! O, jak fajnie. Druga, tak? Druga jest. I od razu lina. Jak fajnie. Jest więcej liny.
O, przegapiłam. Zeszliśmy już, widzę, do kopalni. Coś po muzyce. Oj. Coś ma, chwila. Co to? Iron Skin, o. Przyda się mocno na pierwszego bossa. Myślę, że... No. Tutaj też myślę, pochodnie dam. Żeby to oświetlić chociaż trochę. Hop. Nadal żadnych materiałów nie ma. Oj. Oj, o nie. Zwykły slime ma tyle problemów sprawił. Ale jeśli go tutaj przy... Wracając. Myślę, że to dobry pomysł. O! O właśnie. Zetniemy to najpierw, aby można było się łatwiej do tego dostać. Bo jeśli ja się nie mylę, to chyba to żelazo jest. O. Czyż... Tak. Nie pamiętam dokładnie, ile trzeba na kowadło. Ale cieszę się, że już się nam udało tak szybko zrobić to, co chciałam.
O, tutaj jest. I możemy kowadło. Z tego co widzę, to niezbyt się różni miedziana, jak i drewniana, więc chyba jednak zostanę przy swoim. Broadsword. Aż takiej różnicy nie widzę. Zostaniemy przy swoich narzędziach jeszcze, dopóki trochę więcej żelaza nie będziemy mieli. O, stąd wyszedł kamień i no mnie zabił tutaj. No cóż. Każdemu się może przecież zdarzyć. O. W końcu udało się nam dojść do... O, tak. Czy to złoto? Chyba tak. Nie mam żadnych pałeczek, aby to... Nie. Kompletnie nic nie widzę. Co za menda.
O, spadło mu się. Wracamy do złota. Jeżeli to jest złoto. Oczywiście. Też nie grałem w tą grę dosyć dawno i mogłam parę rzeczy zapomnieć, ale to chyba musi być złoto, nie? Nic innego to nie może być. Tak. Miedź. Okej. Miedź nam nie jest zbytnio potrzebna aktualnie. Czy to Wolfram? O, tak, to się przyda mocno. Co to jest tam? Chyba szczątki czegoś. Tego slajma może. Znowu idzie menda. Ha! Tam na górze widzę też za tym żelazo, więc fajnie się udało dwie rudy na raz zdobyć. Przepraszam was za to. To wszystko. Możemy kontynuować podróż. Tam widziałem kolejne złoże. Co to się świeci? Czyżby grzybowy biom?
Mocno irytują te slajmy. Możecie się domyślić. Nie, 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 nie. Wal się. Intruz pokonany. Nie. Nie wiem czemu, ale w Terrarii praktycznie wszystko chcecie zabić. Ośmiornice, nietoperze, pająki. Wszystko. Wystarczy, myślę, tego kopania. Teraz widzę. Witam. Cieszę się mocno, że się udało.
No w końcu mamy teraz dostęp do strzału, jak i shurikenów. No fajnie. Pochodni. No w końcu na coś pieniądze się będą przydawały. Tungsten Sword. Może nie. 15. Dziwne, że mogę skraftować, jak tyle nie mam. No mam. Mam 17. Myślę, że na sam początek będzie dobrze zrobić miecz lepszy. Myślę, że siekierka też się nowa przyda. Jak się sprawuje? O nie. O nie. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. W końcu jakieś lepsze szanse mam. Przeciwko nim. Jest też szybszy. Won mi stąd. Schudek. Więc tak jak planowałem, mogę teraz zająć się przebudową lekką domu. Tylko wykorzystam... Jeżeli mogę, tak mogę.
Powinno wystarczyć tyle. Mała dekoracja tu będzie jak na początek, ale nie wiem, czy mogłabym coś innego. Gładź teraz młotkiem. Oj, o nie. Łomo. No, mi się tak zagenerowało się, ale nie fajnie. Siami stąd. Dziękuję za pomoc. I troszeczkę też nika zrobię. Myślę, że dobrze było też jakiś łuk zrobić, a najlepszy jaki możemy to z wolframu. Strzał też nawet sporo mamy. Więc jako, że dzisiejszy cel został osiągnięty, myślę, że jako, że dzisiejszy cel został osiągnięty, myślę, że możemy kończyć na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka!